A więc przed nami trzecia runda, jajecznica. No to idziemy ją przejść. I tu spotyka nas drugi rodzaj broni, jest to jajko. Wciskając prawego CTRL-a wypuszcza jajko. Dobre do ataku z góry na przeciwników. I jest też mały kurczak. Mały kurczak. W tej planszy nic nie pomoże, akurat ten konkretny, bo następny jeden troszkę. Tylko sobie chodzi, żeby być. I jajko właśnie w ten sposób załatwia przeciwników. Ale ten zając stanął. Och, udało nam się załatwić go. Użyj przy wrogu bomby z jajka. Dobra, będzie okazja, będę używał. Bardzo lubię tym jajkiem zdejmować właśnie takie żaby. O, ta nas właśnie skrzywdziła. Wolałem tego uniknąć, no ale trudno. Okej. Przejdźmy sobie najpierw tutaj po tego bonusa. Dwa jabłka, jak ktoś potrzebuje. Na przykład ja potrzebowałem, to piórko. I uzbroiliśmy się w drugą broń. O, marchewka. Nowy rodzaj bonusu. Mamy teraz dwie bronie. Marchewki również czasem zające zostawiają. Okej. Ogień. Ogień to kolejna nowość. Wpadnięcie w niego to strata aż 2 punktów życia. Więc warto go unikać. Będzie można się go pozbywać, ale o tym później. Możemy trąbką czy tam jajkiem teraz atakować, czym chcemy. W końcu mamy obydwie bronie. Ale to było głupie, przepraszam. Tu taka skrzynka ukryta za drewnianą osłoną. Już mamy piórko. A tu tak trochę się schowało jabłko za 100 punktów. Kolejna skrzynka. Może tak, najpierw tędy wejdziemy. Pozbijamy. I teraz sobie odpalmy przycisk. Wejdźmy tutaj po punkty. Jak się dobrze skoczy, to można już tędy wrócić. Udało się właśnie. I przejdźmy tu.
Piórko weźmiemy, mimo że jest niepotrzebne. I tak, tutaj jest taka... Tak, najpierw sobie to zbijmy. Lepiej tego przycisku nie wciskać, bo mamy dwie drogi do wyboru. Już teraz i tak za późno. Albo skoczyć po te marchewki, nie weźmiemy tych jabłek, albo po te jabłka, nie skacząc po marchewki. Marchewki są dużo opłacalniejsze, więc zróbmy tak. Najpierw rzucimy tą skrzynię. Gdybyśmy tam stali, skrzynia by nas mogła załatwić. Lub zabrać dwa życia. Jak widzieliśmy, odpalając przycisk kurczak, tam wyniósł nam jabłko 100 punktów w prawo, za tego otworu, w lewym dolnym rogu. No i teraz tak. Rozwalmy skrzynię. I skoczmy. No jednej marchewki się nie udało wziąć, ale i tak to była opłacalniejsza droga. Ach, o tamtej pomarańczy jeszcze zapomniałem. No już trudno, można było to wziąć. Żeby Fraps się nie ściął, tak powoli spróbuję te bonusy wziąć. No i tak się właśnie stało. Okej. Już gramy dalej. Przy rozwalaniu skrzynek w wodzie bardzo często się tnie Fraps. Uwaga tutaj. Żeby nie spać, nie za wszelką cenę te jabłka. Nie za wszelką cenę. Już niedaleko meta, ale wejdźmy jeszcze tutaj. W to niezbyt bezpieczne miejsce. Łatwo można spaść. Dobra. O, już widzimy metę, a przed nią jeszcze tylko jedna żaba. I nic więcej. A więc wejdźmy na metę. Prezentów żadnych nie było w tej partii. Tylko czas. O, ale dobre opinie. Chyba dobrze nam poszło. Znakomicie. No i ukończyliśmy jajecznicę. A przed nami dosyć długa runda, jeśli chcemy w niej ładnie wyzbierać i rozegrać ją dobrze. Deszczowy las. Do zobaczenia w tej rundzie w następnej Let's Playu. Cześć!